Witajcie, moi drodzy, na kanale. Kochani, jaki był cel misji Jezusa Chrystusa tutaj na ziemi? Słowo ciałem się stało, wykonywało wolę Ojca, było w tym wszystkim wierne aż do śmierci. To był Jezus Chrystus. Został zabity tu na ziemi, zakatowany, złożony do grobu. Ale na tym jego historia się nie skończyła, albowiem został z martwych wzbudzony i dzisiaj żyje. Pytanie jest, gdzie On jest, moi drodzy, bo oczywiście jest po prawicy Ojca w niebie, ale też nie tylko, moi drodzy. Kim, czym i gdzie jest Chrystus Jezus dzisiaj? Odpowiedzcie sobie na te pytania. Na kanale robiłem już nauczania w tym temacie, więc proszę sobie odsłuchajcie. Natomiast tutaj chciałbym przeczytać z 14 rozdziału Ewangelii Jana od 18 wersetu. Nie zostawię was sierotami, przyjdę do was. Jeszcze tylko krótki czas i świat mnie oglądać nie będzie, lecz wy oglądać mnie będziecie, bo ja żyję i wy żyć będziecie. Owego dnia poznacie, że jestem w Ojcu moim i wy we mnie, a ja w was. Moi drodzy, werset 23. I odpowiedział Jezus i rzekł mu: jeśli kto mnie miłuje, słowo mojego przestrzegać będzie i Ojciec mój umiłuje go i do niego przyjdziemy i u niego zamieszkamy. Kochani, 17 rozdział Ewangelii Jana. Posłuchajcie. To jest arcykapłańska modlitwa Jezusa i objawia tu jasno i wyraźnie cel. Kochani, Bóg chce osiągnąć w nas swój cel, a jego celem jest to, aby nas odciąć od prawa grzechu i śmierci, odciąć od wyrażania grzechu i zaszczepić nas w sobie samym. Bóg chce przyjść i w wierzącym zamieszkać, w wierzącym już żyje i mieszka. I tak jakby ten człowiek przez wiarę serca swojego mógł żyć według innego źródła, według źródła, którym jest sam Pan w nim. Tak aby człowiek mógł żyć tym życiem Boga, naturą Boga, istotą Boga, treścią Boga, tym żywym Słowem Bożym, Chrystusem Jezusem jako życiodajnym duchem. Kochani, 17 rozdział, werset 21. Aby wszyscy byli jedno, jak Ty, Ojcze, we mnie, a ja w Tobie, aby i oni w nas jedno byli, aby świat uwierzył, że Ty mnie posłałeś. A ja dałem im chwałę, którą mi dałeś, aby byli jedno, jak my jedno jesteśmy. Ja w nich, a Ty we mnie, aby byli doskonali w jedności, żeby świat poznał, że Ty mnie posłałeś i że ich im umiłowałeś, jak i mnie umiłowałeś. Ojcze, dalej poczytajcie sobie sami.